My też trochę rozmawiamy o, tutaj cały czas o związkach przyczynowo-skutkowych.
Mhm.
Że spotykasz jedną osobę, ona cię potem ciągnie w jakimś określonym kierunku.
No.
Ja, ja uważam, że całe moje życie to jest kwestia yy, zbioru przypadków.
A ja właśnie tak nie uważam.
Wiem.
Ja właśnie uważam, że właśnie dlatego ja uważam, a ja uważam, że moje życie to jest kwestia moich wyborów.
Dlatego się z tobą wspieram. Mhm.
Iza, już tu nie pierwszy raz się widzimy na tym YouTubie. <laughs> Powiedz mi, bo pewnie sobie część z nas, część, część z osób, które nas tutaj oglądają, mamy nadzieję, że ktoś nas ogląda, pomyślała, no dobra, fajnie, ale czym my się w ogóle zajmujemy i czy my w ogóle pracujemy i czy mamy w ogóle swój biznes. Powiedz mi, jak sobie w ogóle organizujesz to życie tej bizneswoman?
dwadzieścia cztery godziny na dobę sobie organizuję życie bizneswoman, ponieważ jakby tego, tego wymaga prowadzenie własnej działalności, to znaczy myślisz o tym, co robisz, siedząc w domu na kanapie, leżąc w wannie, jadąc samochodem. Zresztą najfajniejsze pomysły tak naprawdę przychodzą podczas jazdy samochodem u mnie w moim przypadku bardzo często.
Mhm.
To jest taki, taki moment, kiedy rzeczywiście, nie wiem, czy to mnie jakoś relaksuje specjalnie, ale rzeczywiście wtedy wpadają mi najlepsze, najfajniejsze pomysły. No u mnie pomysł na biznes to jest osiem lat pracy, osiem lat konsekwencji i osiem lat też fajnej zabawy, ale też fajnej zabawy, to chciałam powiedzieć, fajnej zabawy, bo ja naprawdę kocham to, co robię, kocham miejsce, w którym jestem i ja naprawdę z przyjemnością tu przychodzę.
I zapieprzania.
I zawsze wszystkim będę powtarzać, że największym życiowym szczęściem to jest znalezienie sobie jakiegoś obszaru, który lubi się robić, a potem stworzenie z tego miejsca pracy i wtedy nie przepracujesz ani jednego dnia. Oczywiście jest kwestia też jakby utrzymania tego całego miejsca, kosztów z tych związanych i tak dalej, ale jakby w kwestii samej przyjemności to uważam, że to jest miejsce, o którym zawsze marzyłam i, i z którego jestem po prostu bardzo zadowolona i, i z którego się cieszę po prostu.
I w którym, i w którym umówmy się, tak jak powiedziałaś między odcinkami, że po prostu siedzisz i możesz cały dzień pić kawę i nic nie robić.
Tak. I nic nie robić, tak. Tak może to z zewnątrz wyglądać rzeczywiście.
No, tak. No, tak trochę jest, nie? Że tak jak ktoś się przygląda się, tak też mi opowiadałaś, to trochę, trochę tutaj powiem, jak pamiętam właśnie, jak tutaj mówiłaś, jak postrzegana jest też twoja praca, nie? Że tak naprawdę przychodzi klientka, siadacie sobie na kanapie, pijecie kawkę, jest miło i fajnie, fajna praca, nie? Super praca właścicielki właśnie sklepu czy tam marki odzieżowej, a tak naprawdę to jest kupa pracy, nie? Taki biznes, prowadzenie, to jest Bardzo dużo wyzwań, dużo ciężkich e, decyzji, wyrzeczeń, zapieprzania.
Tak, ja pamiętam e, kiedyś taką historię, jak je, pojechałam na jakiś pokaz wyjazdowy e, i po całym, e, po, po całym już pokazie, potem jak już ta adrenalina spadła, już modelki były rozebrane, e, podszedł do nas ktoś, bo staliśmy mm, z moim Tomkiem jakby w większym towarzystwie i ktoś podszedł i mówi: o, jaką ty masz super pracę, jak to jest fajnie, jaka to jest przyjemność.
Mm.
I pamiętam, jak on odpowiedział tej osobie, wiesz, ale to nie jest tak do końca, że to, co ty widzisz, to to jest ta praca, bo to, co ty widzisz, to jest efekt tak naprawdę dwóch tygodni przygotowań, całej logistyki z tym związanej, przygotowania tego całego pokazu po to, żeby przez siedem minut był ten efekt taki wizualny, który jest naprawdę, który wymaga bardzo ciężkiej pracy, żeby ten efekt, ten siedmiominutowy zaistniał.
Mm.
I ja myślę, że to jest właśnie jakby te, to zaplecze, to to jest ta praca, której nie widać, no bo my też tego nie komunikujemy, prawda?
Mm. Wiesz co, ja się też w ogóle, jak powiedzieć o tym, ja też się bardzo często spotykam z tym, że ktoś przychodzi do mnie, no bo u mnie w pracy jest tak, że y, przychodzę, mamy spotkania, mamy jakieś tam kreacje, przygotowujemy marketing, obsługujemy media społecznościowe, ale mamy też na przykład szkolenia, spotkania z ludźmi y, i jest niejednokrotnie tak, że przychodzi do mnie jakiś uczestnik szkolenia i mówi: Michalina, ja też chcę mieć taką pracę, chcę być trenerem, chcę być tam, nie wiem, coachem, psychologiem, konsultantem. I jakby to, jak wydaje mi się, że postrzegana jest też ta moja praca, to taki, ta taka śmietanka u góry, że ja właśnie jestem sobie taką panią, która właśnie tylko czeka, aż wszyscy do niej przyjdą, ma tylko miłe rozmowy, że z klientami jest zawsze super i ja chyba...
Dokładnie.
Chyba bym nie zliczyła na palcach jednej ręki, czy nawet dwóch, czy nawet trzydziestu rąk, ile miałam też takich trudnych sytuacji, nie? Takich, gdzie faktycznie i na szkoleniu się działo, i w trakcie pracy z klientami się działo, ile było wokół tego stresu, ile było wokół tego odkręcania pewnych rzeczy i to też budowało ten mój biznes, nie? Że jestem tutaj, gdzie jestem teraz, właśnie dzięki temu, że tyle razy się pomyliłam, tyle razy mi nie wyszło w ogóle, tyle razy dostałam szota.
Poza tym ja myślę, że, że każda też praca kreatywna, czy to jest marketing, czy to jest jakby tworzenie jakiegoś produktu konkretnego, namacalnego, to jest też taki proces, gdzie poświęca się bardzo dużo czasu, uwagi na pewnego rodzaju testowanie.
Mm. Mm.
Bo my tak do końca nie wiemy, jak ma wyglądać w moim przypadku następna kolekcja.
Mhm.
Więc żeby zrobić trzydzieści przedmiotów, trzeba ich tak naprawdę przepracować przynajmniej sto dwadzieścia, odrzucić. E, więc to jest tak naprawdę taka, tak jak mówisz, ta śmietanka, to jest to, to, to odessanie tej śmietanki z czego? Nie wiem, jak to się mówi.
Zebranie, zebranie śmietanki z, ca- z całej reszty, dokładnie.
Całego, całej reszty.
Dlatego jakby nie widać efektów jakby te, tej pracy poświęconej, bo widzimy tylko efekt końcowy, natomiast no, mnie bardzo cieszy efekt końcowy.
Mm.
Ja bardzo lubię ten moment, kiedy pojawia się na stronie nowa kolekcja, kiedy zresztą cały proces twórczy, kreatywny też jest bardzo przyjemny, bo to mnie nakręca. To jest ta adrenalina.
Mm.
Ja myślę, że ty masz też podobne, jak dostajesz nowy projekt i myślisz sobie, muszę coś zaproponować, muszę coś wymyśleć i jedziesz tym samochodem i ta muzyka w tle, czujesz to, nie?
Mhm. Mhm.
I myślisz sobie, o, to zrobię to, to i to i to. A potem jest kwestia weryfikacji pomysłu.
Mhm. Ja mam tak, że mnie bardzo nastrajają też ludzie, bo tak właśnie chciałam Ciebie zapytać, że jakby mówimy o tym, jak w ogóle ten biznes prowadzić, w sensie co nas cieszy, ale zobacz sobie, że też mamy skądś tą siłę, bo znowu wracam jakby do tego tematu, że skąd my ją bierzemy, że tak naprawdę niejednokrotnie już byśmy miały ochotę rzucić tym, nie?
Mhm.
Zrezygnować i co takiego sprawia, że jednak dalej idziemy w to, że ty tworzysz te kolejne kolekcje, że podejmujesz ten trud znowu próbowania, odrzucania tych sztuk wszystkich, które są potem do wyrzucenia, tak? Czy do, prze, do przeszycia. Skąd ty w ogóle bierzesz tą siłę, Iza?
Ja myślę, że z takiej wrodzonej zaciętości obie to też mamy. Że to jest taka cecha, którą się ma wewnętrznie, która być może pomaga też w biznesie właśnie, że się nie poddajesz.
Mm. Mhm.
Że zresztą, nie wiem, może to jest rzeczywiście kwestia charakteru, że w sytuacjach kryzysowych, ja tak mam, nie wiem jak ty funkcjonujesz, że nawet jeżeli pojawia się sytuacja kryzysowa, to jest taki moment, kiedy ja się bardzo stresuję i wtedy muszę przespać.
Mhm. Mhm.
I jak prześpię jeden dzień, to następnego dnia wstaję i mam przynajmniej dwa albo trzy y, pomysły na alternatywę.
Mhm.
Także myślę, że y, to jest y, taka cecha chyba nasza.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest kwestia tylko, tylko nas, czy to jest kwestia kobiet, ale ja się spotykam, być może jakby to moje środowisko sprzyja temu, że podobne osoby spotykają się w podobnych miejscach i mają podobne określone cechy.
Mhm.
Natomiast ja bardzo ym, dużo obserwuję kobiet, które właśnie w taki sposób funkcjonują, które nie odpuszczają, które jeżeli y, jeden biznes się nie udaje, wchodzą w drugi. Y, także myślę, że to jest właśnie to, to jest ta siła.
Mhm. Umiejętność próbowania, nie? No ja, jak zapytałaś o to, jak ja sobie radzę z kryzysowymi sytuacjami, to ja y, mam różnie. Y, też mam tak, że lubię złapać ten dystans. Akurat może ja nie idę w spanie, ale ja na przykład y, często się wycofuję w ogóle, nie? Z działania po to, żeby sobie popatrzeć y, no, na to, co się dzieje, ale z drugiej strony też y, ja mam z kolei tak, że bardzo często proszę o pomoc, y, szukam gdzieś jakiegoś wsparcia, czy zewnętrznie, w sensie u jakiegoś specjalisty od danego, powiedzmy, problemu, czy po prostu wśród bliskich. I to jest taką moją, to mi daje dużą siłę, nie? Że w takich sytuacjach, gdzie ich jest naprawdę dużo, nie? W biznesie, ja nie wiem jak ty, ale Iza, no u mnie w ostatnich dwóch miesiącach to po prostu co tydzień mamy tak kilka co najmniej kryzysów do, do, do ogarnięcia, więc to mi bardzo dużo siły daje, że ja w ogóle mam bliskich wśród siebie, Mam osoby, które mnie bardzo wspierają i to są właśnie bliscy, rodzina, to są osoby, które ze mną współpracują i to jest dla mnie absolutnie mega cenne, nie? To mi daje tą moją taką siłę.
Ja myślę, że w moim funkcjonowaniu też bardzo dużo jest takiego myślenia życzeniowego. Poznałaś mnie, wiesz, że ja wierzę w różne sytuacje i tego, że ludzie w naszym życiu nie pojawiają się bez powodu. I rzeczywiście jest tak, że od, nie wiem, czy nie całe moje życie, jeżeli pojawia się sytuacja kryzysowa, to, ono, to ona w jakiś magiczny sposób zostaje rozwiązana przez ludzi, których życie mi podsuwa.
Mhm. Mhm.
Być może to nie jest specjalnie merytoryczne, ale tak się dzieje. Nie wiem, czy to jest kwestia wiary w jakąś magię,
Kurde, no otwarta jesteś na to, nie? Żeby po prostu brać. Bo wiesz, wiesz, że tak jest, że czasem ludzie po prostu y, zamykają się na to, co ten los im cały czas podsuwa, nie? A ty jesteś po prostu gotowa brać, no.
albo jest kwestia tego też wyczulenia na pewne sygnały, które, które los daje. I, i rzeczywiście, no, rozmawiałyśmy o tej magii niejednokrotnie, że mówisz o jakimś temacie i nagle następnego dnia pojawia się ta osoba, która ci ten problem rozwiązuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dla mnie to jest magiczne, ale tak w moim życiu ciągle się dzieje.
Mhm.
Więc gdyby to była jedna sporadyczna sytuacja, ale tych sytuacji każdego dnia jest kilka.
Mhm. Dobra, zwał jak zwał Iza.
Więc jakaś magia w tym jest.
Ja uważam, ja uważam, <laughs> że to jest, ja to tak bym nazwała, ale uważam, że to jest mega jakby potrzebne, to co ty mówisz. Ja to akurat rozumiem jako taką otwartość na to, że korzystamy z tych szans, które mamy, mamy ich bardzo dużo, nie? W życiu. Ja to tak widzę, że niezależnie od, to, od tego, czy to są ludzie, których spotykamy, czy to są jakieś ciekawe szkolenia, na które możemy pójść, na których też spotykamy ludzi, czy to jest jakaś ciekawa książka, którą człowiek napisał, że po prostu mamy takich okazji do tego, żeby rozwiązać jakiś swój problem, bo problemem jest na przykład też brak rozwoju, a potrzebujesz się rozwinąć, więc go rozwiązujesz. Przez to, że mamy w sobie otwartość, gotowość, taką ciekawość, nie? Do tego, żeby po prostu spróbować. Z tym człowiekiem, którego poznałaś, z kimś tam, kogo, wiesz, pamiętasz i może ci w jakiś sposób pomóc, nie?
My też trochę rozmawiamy o, tutaj cały czas o związkach przyczynowo-skutkowych.
Mhm.
Że spotykasz jedną osobę, ona cię potem ciągnie w jakimś określonym kierunku.
No.
Ja, ja uważam, że całe moje życie to jest kwestia yy, zbioru przypadków.
A ja właśnie tak nie uważam.
Wiem.
Ja właśnie uważam, że właśnie dlatego ja uważam, a ja uważam, że moje życie to jest kwestia moich wyborów.
Dlatego się z tobą wspieram. Mhm.
A też mogę, mogę tak, mogę zinterpretować twoje słowa tak, że twoje życie to jest kwestia y, przypadków, w których ty chciałaś, w których wybierałaś, że z nich skorzystasz.
Możesz tak uważać. <laughs>
Nie?
No, nie do końca. Obejrzyj film Przypadkowa dziewczyna z Gwyneth Paltrow, gdzie są pokazane dwie historie.
No.
One różnią się jedynie tym, że ona wychodzi dziesięć minut później z domu i co zdarza się w dwóch różnych wątkach, jeżeli wyjdzie dziesięć minut wcześniej i dziesięć minut później.
Mhm.
I ja wierzę,
W godzinę wyjścia.
ja wierzę w godzinę wyjścia.
Okej.
Że w momencie, kiedy wchodzisz do Lidla na zakupy, na przykład, i tam to nie, to nie jest w ogóle, ani i Lidl nam w ogóle za to nie zapłacił, żeby była jasność, po prostu lubię Lidla.
To nie jest reklama?
Wchodzisz do Lidla na zakupy i spotykasz tam kogoś, kto zmienia twoje życie.
Mhm.
Kto jest twoim partnerem.
Ale możesz go zobaczyć albo go nie zobaczyć. I to ty wybierasz, czy go widzisz, czy nie.
No ale jak on tam jest, to ja go już widzę.
A może go minąć.
Ale no właśnie. I to jest kwestia przypadku, a nie mojego wyboru, jeżeli go minę. Wystarczy, że wysiądę z samochodu dziesięć minut wcześniej i już go tam nie spotkam.
Tak, więc teraz musicie nam, drodzy słuchacze, ogląda-, oglądający, napisać, jak wy macie i z czym wy się zgadzacie, a czy, z czym nie, bo mi się wydaje, że my mówimy o czymś podobnym, tylko trochę inaczej to widzimy, nie? Ja widzę to w ten sposób, że my mamy wpływ na wiele rzeczy.
Tobie się wydaje, że masz wolny wybór, a ja <laughs> uważam, że nie.
Oczywiście nie, tak. <laughs> Nie, ja myślę, że wiadomo, że nie wszystko jesteśmy w stanie zaplanować, bo to nie jest tak, że ja mam takie oczekiwanie, że zawsze wszędzie będę wiedziała, gdzie wybrać i jak, bo mnóstwo rzeczy u mnie się zdarzyło z przypadku, nie? To, że y, trafiłam tutaj do ciebie, to był totalny przypadek. Tylko ja myślę, że ja mogłam to zrobić tak, że po prostu kupuję u ciebie tą plisowaną spódnicę i wychodzę i, i papa, nie? A ja zrobiłam tak, że ja byłam ciekawa ciebie. Ty może, nie wiem, w sumie też y, w jakiś sposób ze mną zaczęłaś rozmawiać.
Tak, myśmy zaczęły rozmawiać o mediach społecznościowych tak naprawdę na początku.
Tak, tak. I no właśnie, no i nagle się okazało, że w ogóle oprócz mediów społecznościowych to możemy jeszcze porozmawiać o biznesie, o spódnicach, o butach, o rodzinach i tak naprawdę okazało się, że możemy w ogóle <laughs> ta, i że w ogóle mamy coś wspólnego, co pozwala nam dalej jakby budować to, co teraz robimy, nie?
Wszystkim. O chorobach.
Czyli dzielić się e, jakimiś takimi przemyśleniami, e, budować tutaj jakąś wartość dla was, e, dla nas, bo to też, no.
Ale tak naprawdę zobacz, Michalina, mogło, mogła być sytuacja, że w ogóle mogłyśmy się nigdzie nie spotkać. Nigdy.
E, ja mam takie przekonanie, że ja też zdecydowałam, że ja chcę skorzystać z tego przypadku.
Ale mimo wszystko gdzieś tam rdzennie był ten przypadek. Bo dla mnie nieprzypadkowe byłoby to, gdybym ja sobie wymyśliła, widząc kogoś w telewizji, że otóż ja teraz widzę kogoś w telewizji i teraz pomyślę sobie, że zrobię z nim biznes.
Tak. <laughs> To po pierwsze. Tak. Mhm. Ale nie, no to coś innego.
I teraz dla mnie nieprzypadek byłoby, nieprzypadkiem byłaby sytuacja, kiedy ja dążę do tego, szukam kontaktów, szukam wspólnych znajomych po to, żeby się z kimś spotkać. Być może niektórzy ludzie tak funkcjonują biznesowo, ja nigdy tak nie funkcjonowałam.
Mhm.
Zawsze uważałam, że skoro życie podsuwa mi konkretne osoby, to znaczy, że to jest dla mnie dobre.
Mhm.
Takie mam myślenie w ogóle o funkcjonowaniu.
Mhm. Mhm.
No ja mam takie doświadczenia na przykład, że życie podsuwa mi różne osoby i czasem one są dla mnie dobre, a czasem są dla mnie...
Potraktuj to jako doświadczenie.
Tak, no.
Że życie cię doświadcza pozytywnie, <laughs> nawet w negatywny sposób.
No, ale wiesz, wiesz o co chodzi, że jakby idąc tym torem, to y, znowu y, zawsze tak będzie, że mamy różne te doświadczenia i my możemy wybierać, na czym się skupiamy, a na czym się nie skupiamy. I y, tak jakby zmierzając też do tematu znowu tej siły, to ja też budując y, swój biznes, ja chcę się skupiać na tym, co mnie y, wzmacnia i nie do końca roz, rozgrzebywać jakieś rany, nie?
To prawda.
Że uznaję je, leczę i idę dalej, nawet jeśli to są trudne sytuacje z klientami, trudne rozmowy, ostatnio było takich nawet kilka i ja chcę, żeby to mnie po prostu czegoś nauczyło i żeby iść dalej, nie? I że mogę to tak robić i właśnie to mnie w jakiś sposób wzmacnia.
A czy wy uważacie, czy my, że my powinnyśmy tutaj rozmawiać o konkretnych sytuacjach?
Rozmawiajmy właśnie o konkretnych przypadkach, bo konkretne przypadki jakby budują w nas konkretne emocje, ja to tak widzę, jestem wiadomo psychologiem, więc muszę to tak rozkminiać, ale patrzę na siebie, nie? Że jeśli ja mam jakąś mega ciężką sytuację z klientem w biznesie i mam spieprzony po prostu cały tydzień, to ja w jakiś sposób z dystansu po, po prostu po pewnym czasie jestem w stanie sprawdzić, czy ta sytuacja mnie rozwaliła, czy ta sytuacja mi właśnie dała siłę, która buduje we mnie jakieś tam doświadczenie na dalszą tam, yy, dalszy czas biznesowy. Pewnie ty też tak miałaś nieraz w biznesie, że coś ci się nie udało, coś ci ktoś dowalił po prostu, no i dzięki temu dzisiaj jesteś silniejsza, nie?
To znaczy, ja mam taką pozytywną cechę, którą bardzo w sobie lubię, to znaczy mnie kryzys mobilizuje do działania.
Mhm. Ja mam to samo.
I zawsze tak było bez względu na to, czy to jest życie osobiste, czy to jest praca zawodowa, czy to była kwestia edukacji.
Mhm.
Zawsze tak działało to we mnie i uważam, że to jest taki mechanizm zabezpieczający, który powoduje i instynkt samozachowawczy, który powoduje, że mnie ta cecha po prostu bardzo pomaga.
Mhm. Mhm.
Mi to po prostu bardzo pomaga.
Mhm. Ja ci powiem, mnie kryzys bardzo mobilizuje. Kryzys mnie też bardzo męczy, bo nie lubię, jak za długo trwa, ale też myślę, że mam to, co, o czym ty mówisz, że po prostu kiedy się zaczyna walić, ja zaczynam szukać możliwości i tak na przykład ten teraz czas kryzysu, no po prostu wykorzystałam chyba maksymalnie. Mam takie poczucie, że zrobiłam chyba wszystko, co mogłam, żeby się czegoś nauczyć, żeby spróbować, żeby się pomylić i, i mam więcej teraz doświadczeń, niż bym miała pół roku temu, nie?
Mhm. Znaczy mnie czas kryzysu nauczył zupełnie czegoś innego. Ja sobie zdałam sprawę z tego, że yy, i tu jakby podkreślę to, o czym mówiłam wcześniej, że nie ma tak naprawdę sensu niczego planować.
Mhm. Mm.
Dlatego, że życie płata nam tak nieprawdopodobne figle, że chociażbyśmy nie wiem jak długo pracowały, jak bardzo się przygotowywały na różnego rodzaju sytuacje kryzysowe, zdarzy się dziewięćdziesiąt dziewięć scenariuszy, które przewidziałyśmy, a ten jeden, którego nie przewidziałyśmy, nie, odwrotnie chciałam powiedzieć, nie zdarzy się dziewięćdziesiąt dziewięć procent kryzysów, które przewidziałyśmy, a jeden procent, którego nie przewidziałyśmy, po prostu się zdarzy.
Mm. Mhm.
I, no i dlatego właśnie mam takie myślenie życzeniowe, że patrzę na to, co mi, co mi życie przyniesie i po prostu muszę się elastycznie dopasowywać. Taki instynkt samozachowawczy, no bo to chyba o to też chodzi.
Mhm. Mhm. Także słuchajcie, ja mam taki pomysł. Stwórzmy sobie taką umowę, że my tutaj z Izą będziemy, my z Izą, <laughs> Iza i ja, będziemy się z wami dzielić, będziemy z wami dyskutować na temat tego, jak w ogóle radzić sobie w sytuacjach biznesowych, które są i trudne, i też radosne, bo mamy takich sytuacji przecież też mnóstwo.
O ile oczywiście będziemy potrafiły na te wasze pytania odpowiedzieć, bo nie mamy odpowiedzi na każde pytanie, ale w ramach.
Tak, ale z drugiej strony myślę sobie, że jakbyśmy nie miały odpowiedzi my, to będziemy szukać takich specjalistów, z którymi będziemy mogły też na te tematy rozmawiać, bo mamy dostęp.
Tak.
Nie?
Jest to kwestia pewnej otwartości również na wiedzę innych.
Tak, tak, ale, ale mamy tak, że możemy takich różnych specjalistów zapraszać, także słuchajcie, czego my od Was potrzebujemy? Potrzebujemy od Was wiadomości, komentarzy, bo ten kanał powstaje właśnie dla Was, dla nas, dla Was, dla naszego ogólnego dobra i rozwoju, więc piszcie, zgłaszajcie, a my będziemy zabierać się do pracy.
O czym chciałybyście porozmawiać albo usłyszeć, albo jakie problemy macie. I być może nasze doświadczenia są y, podobne i mamy na nie rozwiązanie.
Tak, i będziemy po prostu o tym rozmawiać. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. E, jak to się mówi na YouTubie, subskrybujcie nasz kanał, e, odwiedzajcie, dajcie dzwoneczek, daj, dawajcie lajki, komentarze e, i będziemy tutaj z Wami się rozwijać.